Rozważania na czasy trudne, na czasy ostateczne. Część pierwsza. Jakiej pomocy potrzebujesz? Proś, a będzie ci ona dana. Któż jak Bóg? Nikt tak jak Bóg nie miłuje. Im więcej grzeszymy, tym ciężej żyjemy. Gdy nie reagujemy i nie blokujemy grzechów społecznych, narodowych, tym więcej ich wspólnie dźwigamy. I też jest ciężej. Któż jak Bóg? Przyjmuj każdego dnia o poranku we mszy świętej Komunię Świętą Jezusa Chrystusa, samego Boga, a wszystko stanie się lżejsze i łatwiejsze. Korzystaj z tej łaski i zachęcaj każdego, bo tylko Bóg gasi gniew, nienawiść, chciwość, zazdrość, wojny, głód, zarazy, brak wszystkiego, czego potrzebujesz, a daje ci pokój i wszystko, co ci potrzebne, choć nie zawsze zgodne z twoimi zachciankami. Życie na ziemi jest nauką wybaczania i miłosierdzia. Gdy to zrozumiesz, nic nie będzie przeszkadzało ci w realizacji planów zgodnych ze świętą wolą Boga Ojca na bazie świętych Jego praw.